11 grudnia 2025 roku w zacisznej przestrzeni Lasu Pamięci na poznańskim cmentarzu Junikowskim odbyło się ostatnie pożegnanie Jacka Gulczyńskiego. Człowieka, którego sztuka, osobowość i pasja zostawiły niezatarty ślad w lokalnej kulturze Poznania. To wydarzenie zgromadziło nie tylko rodzinę i przyjaciół, ale również osoby, które znały go jedynie poprzez jego twórczość. Tego dnia wśród drzew Lasu Pamięci panowała niezwykła cisza. Można było odnieść wrażenie, że sama natura chciała oddać hołd artyście, który przez całe życie czerpał z niej inspirację. Jacek Gulczyński był bowiem twórcą wszechstronnym, malarzem, grafikiem, fotografem. Jego twórczość była wrażliwa, subtelna i jednocześnie głęboko poruszająca. Każde dzieło, które powstało w jego rękach, niosło wyjątkowy styl, który trudno pomylić z kimkolwiek innym. Rodzina artysty poprosiła, by ceremonia była skromna, bez wielkich wieńców, bez pokaźnych bukietów, wszystko po to, aby zachować prostotę i autentyczność, które były bliskie samemu artyście. Bliscy podkreślali, że taki wybór najlepiej oddaje jego charakter i wrażliwość. Jacek był człowiekiem, który całe serce wkładał w każdą formę artystyczną, jaką się zajmował. Malował, projektował grafiki, fotografował i w każdej z tych dziedzin pozostawił po sobie ślad wyjątkowości. Był rozpoznawalny nie tylko dzięki dorobkowi artystycznemu, ale przede wszystkim dzięki osobowości. Współpracownicy wspominali go jako człowieka kreatywnego, pełnego pasji, który potrafił wydobyć piękno z najprostszych elementów otaczającego świata. Szczególne miejsce w jego dorobku zajmowały portrety. Zdjęcia Jacka Gulczyńskiego wielokrotnie stawały się charakterystycznymi ujęciami poznańskich artystów. To dzięki jego obiektywowi możemy dziś zobaczyć nie tylko wizerunki, ale i dusze wielu osób związanych z lokalną kulturą. Jedną z najbliższych osób, z którymi współpracował, była jego żona, Małgorzata Ostrowska, znana i ceniona wokalistka. To ona 7 grudnia 2025 roku podała światu wiadomość o śmierci męża, podkreślając jego ogromny talent i wieloletni wkład w poznańską kulturę. Rodzina Gulczyńskiego poprosiła uczestników ceremonii o gesty symboliczne: pojedyncze kwiaty, rośliny, zapalone świeczki. Jacek bardzo cenił przyrodę, dlatego wdzięczni będziemy za skromne formy wyrażania pamięci, zamiast wielkich bukietów kwiatów i wieńców, pisała Małgorzata Ostrowska. Na pogrzebie obecni byli również przyjaciele z Black Rider Poland MC, klubu motocyklowego. Ubrani w charakterystyczne skórzane kurtki z klubowym logo, stworzyli poruszający, pełen szacunku hołd dla zmarłego. Ich obecność podkreśliła, jak różnorodne było grono osób, które darzyły Jacka sympatią i szacunkiem. Patrząc na życie Jacka Gulczyńskiego, trudno nie dostrzec, jak silnie jego sztuka była związana z codziennością i tym, co najprostsze. Malował, fotografował i projektował grafiki, ale w każdym dziele dało się odczuć coś więcej. Emocje, refleksje, osobiste doświadczenie. To właśnie dzięki takiemu podejściu jego twórczość była i pozostaje ponadczasowa.
Wspominając Jacka, nie sposób pominąć jego podejścia do życia. Był człowiekiem, który potrafił dostrzec piękno w drobnych rzeczach, w grze światła na liściach, w wyrazie twarzy przypadkowej osoby, w prostych gestach codzienności. To właśnie te szczegóły czynią jego portrety tak wyjątkowymi. Każdy z nich opowiada swoją własną historię, a jednocześnie ukazuje uniwersalne piękno ludzkie. Jacek Gulczyński pozostawił po sobie dorobek, który stanowi istotną część poznańskiej sceny artystycznej. Jego obrazy i fotografie często były obecne w lokalnych galeriach, a jego grafiki zdobiły przestrzenie publiczne. Dla wielu artystów był nie tylko współpracownikiem, ale też mentorem i inspiracją. Warto podkreślić, że choć Jacek osiągnął spory sukces, nigdy nie tracił pokory wobec swojej pracy. Skromność i autentyczność to cechy, które towarzyszyły mu zarówno w życiu prywatnym, jak i w pracy twórczej. Właśnie dlatego tak wiele osób postrzegało go nie tylko jako artystę, ale przede wszystkim jako człowieka wyjątkowego. Na pogrzebie można było odczuć tę głęboką więź, którą Jacek miał z otaczającym go światem. Natura, która była mu tak bliska, zdawała się współuczestniczyć w tej ceremonii. Cisza w lesie pamięci, subtelne gesty uczestników, wszystkie te elementy tworzyły atmosferę pełną szacunku i zadumy. Jednym z najbardziej poruszających momentów uroczystości było wspólne wspomnienie Jacka przez przyjaciół i współpracowników. Wspominali jego pasję, kreatywność i ciepło, które emanowało z niego w codziennych spotkaniach. Wielu podkreślało, że niełatwo było spotkać osobę tak oddaną sztuce i tak wrażliwą na ludzi wokół siebie. Małgorzata Ostrowska w swoim wpisie po śmierci męża zaznaczyła również, jak bardzo Jacek angażował się w lokalną kulturę. To nie tylko artysta, ale też człowiek, który pozostawił po sobie ślad w społeczności, inspirując innych do działania, kreatywności i wrażliwości na sztukę. Nie sposób nie wspomnieć o jego zdjęciach portretowych. To właśnie dzięki nim możemy zobaczyć, jak Jacek potrafił uchwycić nie tylko wygląd, ale też charakter człowieka. Jego prace w tej dziedzinie były wielokrotnie wyróżniane i pozostają jednym z najważniejszych elementów jego artystycznego dziedzictwa. Wspominając jego życie, warto także zwrócić uwagę na relacje, jakie pielęgnował. Jacek był mężem, przyjacielem, współpracownikiem i w każdej z tych ról pozostawiał po sobie niezatarte wspomnienia. Jego żona, przyjaciele z klubu motocyklowego, współpracownicy, wszyscy oni podkreślają, że Jacek był człowiekiem pełnym pasji, ciepła i autentyczności. Skromność pogrzebu i jego symboliczny charakter idealnie oddają to, kim był Jacek. Nie potrzebował wielkich ceremonii, by zostawić po sobie trwały ślad. Jego sztuka i pamięć o nim żyją w ludziach, których inspirował i w dziełach, które stworzył. Dla wielu osób Jacek Gulczyński był przykładem artysty, który nie oddzielał życia od sztuki. Dla niego wszystko, codzienność, natura, spotkania z ludźmi, było materiałem do tworzenia. Jego dorobek uczy nas, że prawdziwa sztuka nie powstaje w oderwaniu od życia, ale w jego pełni i autentyczności.
Obecność klubu motocyklowego Black Rider Poland MC na pogrzebie była również symbolem szerokiego wpływu, jaki Jacek miał na ludzi. To pokazuje, że jego życie i twórczość wykraczały poza granice samej sztuki, dotykały ludzkich serc, budowały wspólnotę i szacunek wśród różnych środowisk. Wspomnienia przyjaciół i rodziny, cisza lasu pamięci i symboliczne gesty uczestników tworzą obraz życia pełnego pasji, wrażliwości i kreatywności. Jacek Gulczyński pozostaje przykładem człowieka, który w każdym działaniu pozostawał sobą, a jego sztuka była autentyczna i szczera. W dzisiejszych czasach, gdy sztuka często ulega komercjalizacji, postawa Jacka wydaje się jeszcze cenniejsza. Jego życie i twórczość pokazują, że prawdziwa wartość tkwi w autentyczności, w wrażliwości na ludzi i świat, w umiejętności dostrzegania piękna tam, gdzie inni go nie zauważają. Podczas ceremonii nie zabrakło również wzruszających momentów. Każdy z uczestników, składając symboliczny kwiat, zapalając świeczkę czy po prostu stojąc w ciszy, oddawał hołd artyście, który przez całe życie czerpał z prostoty i piękna świata. Był to widoczny dowód szacunku i wdzięczności za wszystko, co Jacek pozostawił po sobie. Życie Jacka Gulczyńskiego jest także lekcją dla nas wszystkich. Uczy nas, że warto poświęcać się temu, co kochamy, że warto być autentycznym i wrażliwym, że warto tworzyć i dzielić się swoją pasją z innymi. Jego dorobek artystyczny i postawa życiowa pozostają inspiracją dla młodych twórców, dla miłośników sztuki i dla wszystkich, którzy pragną żyć pełnią życia. Podsumowując, pogrzeb Jacka Gulczyńskiego był nie tylko chwilą pożegnania, ale także świętem życia i twórczości. Skromność ceremonii, symboliczne gesty uczestników i obecność bliskich i przyjaciół sprawiły, że była to uroczystość pełna szacunku i refleksji. Jacek pozostawił po sobie niezatarte wspomnienia, dorobek artystyczny oraz inspirację dla wszystkich, którzy mieli szczęście go znać. Jego życie pokazuje, że prawdziwa sztuka rodzi się z pasji, wrażliwości i autentyczności, a wpływ człowieka może wykraczać daleko poza granice jego własnego życia. Na koniec chciałbym zwrócić się do wszystkich oglądających ten materiał. Jeśli doceniasz sztukę, życie pełne pasji i historie, które inspirują, nie zapomnij subskrybować naszego kanału. Dzięki temu będziesz na bieżąco z historiami, które poruszają serca i pokazują niezwykłe życie niezwykłych ludzi. Pamiętajmy, że wspomnienie o Jacku Gulczyńskim żyje w nas, w obrazie, w fotografii, w prostym geście, który przypomina nam o pięknie codzienności. Jego życie i twórczość będą zawsze częścią kultury Poznania i inspiracją dla kolejnych pokoleń artystów. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych historii ludzi, którzy pozostawili po sobie niezatarte ślady w kulturze i sztuce. Każda historia jest cenna, każda inspiruje, a dzięki Twojej obecności możemy je dzielić z większą liczbą osób. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tej opowieści o Jacku Gulczyńskim, artyście, który żył pełnią życia, tworzył z pasją i zostawił po sobie dziedzictwo, które będzie trwać w pamięci Poznania przez wiele lat.